Zastanów się, co by było, gdyby siła regeneracji twojej struktury biologicznej już w tej chwili krąży w każdej części twego układu krwionośnego, czekając tylko na twoje polecenie, żeby się urzeczywistnić. To nie jest wcale duchowa fantazja, to utracona zasada wewnętrznego rozkazu, którą rzecz nauczyciel Joseph Murphy i równocześnie prastari opiekunowie wiedzy doskonale pojmowali. Twój system cyrkulacji to nie tylko biologiczny mechanizm dostarczający substancje odżywcze i życiodajny gaz, lecz jednocześnie podporządkowany nośnik, który przyjmuje każdą twoją deklarację, które wypowiadasz i konwertuje twoje świadome nakazy na materialną realność przez nieświadomą część psychiki. Zostaliśmy uwarunkowani, by odbierać sferę cielesną jako odseparowaną od psychicznej, jakby nasze kognitywne funkcje kończyły swój bieg na granicy czaszki. Pomimo to to odcięcie to złudzenie. Twoja podświadoma warstwa umysłu kieruje wszelką spontaniczną funkcją w twoim organizmie i interpretuje twoje głoszone słowa, szczególnie te artykułowane z żarem, jako precyzyjne nakazy. Gdy systematycznie głosisz brak mi energii lub mój organizm szwankuje, programujesz swój nieświadomy umysł, by materializowała właśnie takie okoliczności. Wręcz przeciwnie, kiedy afirmujesz z pewnością, że twój krwiobieg funkcjonuje z czystością i siłą w transcendentnym ładzie, wzbudzasz silną transformację, przed którym struktura cielesna musi odpowiedzieć. Postrzegaj swój system krwionośny na wzór królewskim przekaźnikiem w historycznym królestwie. Ty jeden, władca świadomości, ogłaszasz dyrektywy, a twój płyn życiowy transportuje je szybko do każdej części dominium. Gdy rozkaz odnosi się do krzepy i harmonii, cesarstwo się umacnia. Stare zapiski nauczają nas, że esencja życia jest w krwi, a współczesna wiedza weryfikuje, że obieg przekazuje oprócz powietrza i nutrienty, ale też chemiczne sygnatury twych uczuć i myśli. Strach zatacza ją hormonami stresu, z kolei serdeczność i wdzięczność zanurzają ją w korzystnej chemii, która zachęca do odnowy i stabilność. Reguła mentalnego polecenia pracuje z akuratnością reguły przyrody. W momencie, gdy artykułujesz do swej biologicznej formy z pewnym i mocnym głosem, ukryta świadomość akceptuje te deklaracje jako projekty i natychmiast rozpoczyna zmieniać je na biologiczną rzeczywistość. Oto dlaczego Mesjasz miał moc mówić do zasuszonej ręki albo rozgorączkowanego organizmu i dostrzegać niezwłocznej uległości. To sama prawda rządzi twoim powiązaniem z twoją indywidualną, materialną postacią. Twoja cyrkulacja podporządkuje się, gdyż została skonstruowana, by odpowiadać na zarządzenia, które wysyłasz przez drzwi automatycznego systemu mentalnego. Duchowa harmonia to nie coś, co musisz wymyślić, lecz pierwotny niebiański projekt już umieszczony w twoim nieświadomym umyśle, czysty model, w granicach którego wszystkie komórki operuje bez skazy.
Gdy artykułujesz stwierdzenia pokroju każda kropla mojej krwi przebiega w perfekcyjnej zgodzie z świętym rytmem, komunikujesz jasne rozkazy inżynierowi, a ten już dysponuje schematami oraz potrzebuje tylko twojej dyrektywy. Kluczowym elementem jest wyrazistość i emocjonalna intensywność, jasne instrukcje artykułowane w ten sposób, niczym gdyby rzeczywistość już była obecna. Żeby stosować to skutecznie, zacznij każdy dzień umiejscawiając się w zrelaksowanym ułożeniu, biorąc pełne wdechy i równocześnie stwierdzając przekonaniem, że twój krwiobieg krąży czystą, mocno oraz w czystej synchronii z świętym rytmem. Wyobraź sobie to polecenie akceptowane poprzez swój krwiobieg i od razu transportowane do twego serca, systemu oddechowego, umysłu oraz każdej jednostki biologicznej. W godzinach wieczornych, przed zaśnięciem, powiel czynność, potwierdzając, że twoja cyrkulacja uspokaja się w transcendentnej równowadze, restytując i jednocześnie restytując wszelką komórkę w czasie snu. Ten dzienny i nocny cykl zapewnia, że nieświadomy umysł otrzymuje zarządzenia w kluczowych momentach. Murphy akcentował, że uczucie jest połączeniem przestrzeni między twoimi słowami oraz reakcją twojego systemu cielesnego. Bez afektu słowa są jak nasiona na kamieniu. Z zaangażowaniem emocjonalnym zamieniają się w energetycznymi zarodkami umieszczonymi w żywotnej materii. W chwili, gdy mówisz z żarem istoty ilustrującego istniejącą okoliczność, twoja podświadomość traktuje to jako rzeczywistość, a rozpoczyna regulować mechanizmy biologiczne zgodnie z tym. Jedno uczciwe oświadczenie może przynieść więcej niż tygodnie biernego powtórki. Następnym ważnym elementem jest nakaz klaryfikacji. Wizualizuj swoje naczynia jako rzekę złotego promieniowania, zmywającej wszystkie skazy. Wypowiadaj słowa: każda cząstka mojej krwi staje się czysta, jak również odnowiona w boskim porządku już teraz. Łączenie wyraźnych wizji z głoszonymi nakazami ustanawia dwoiste naznaczenie, przed którym umysł podświadomy nie zdoła zignorować. W miarę czasu ten rytuał zapewnia większą moc, zdrowszą skórę oraz bardziej ostrą świadomość. Możesz również kierować zarządzenia do szczególnych struktur. W przypadku serca zobrazuj je spowijane promiennym złotym świeceniem, a następnie stwierdzaj, że twój mięsień sercowy rytmicznie pracuje w idealnej synchronii, krzepkie, a także stabilne. Jeśli chodzi o mózg, przedstaw sobie obieg krwi jako rzekę jasności dystrybuującą powietrze i składniki pokarmowe z chirurgiczną dokładnością. Ta właśnie święta wiedza, która dokładnie kontroluje gwiazdami, zarządza także twymi komórkami. Odpuszczenie ma kluczową fizjologiczną rolę w tym systemie.
Pretensja a rozgoryczenie wpływają niczym szczątki tamujące obieg potoku, rozsiewając ciągłe sygnały zaburzenia do umysłu podświadomego. Jeśli ogłaszasz swobodnie przebaczam, a także daję błogosławieństwo wszystkim, usuwasz te blokady oraz pozwalasz obiegowi krążyć nieskazitelnie, a także bez zakłóceń. Każde dobre słowo wzbogaca twój układ krążenia wiadomościami promującymi życie, co to promują regenerację i jednocześnie zgodę. Życie w balansie z boskim porządkiem oznacza ponadto utrzymanie ciągłości pośród twoimi prywatnymi stwierdzeniami a publiczną mową. Automatyczny system mentalny traktuje wszystkie afirmacje jako bezpośrednie nakazy. Jeśli spostrzeże się na ujemnej narracji o swoim samopoczuciu, od razu napraw to proklamując, to nie odpowiada mojej prawdzie. Mój fakt jest taki, że mój system cielesny jest solidny, jak również transcendentny ład manifestuje się w mym systemie natychmiast. Praktykując te dyrektywy konsekwentnie, zobaczysz życia porządku, w jakim transcendentny ład nie jest już abstrakcją, tylko żyjącą prawdą krążącą naturalnym tokiem za pośrednictwem twoją esencję. Twój nocny wypoczynek ewoluuje w mocniejszy, żywotność bardziej trwała, intelekt ostrzejszy, a nastrój jaśniejszy. Te przeobrażenia są automatyczną reperkusją dostarczania twemu umysłowi podświadomemu identycznego ciągłego nakazu. Teraz twój moment, aby wykorzystać tę siłę. Podejmij dzisiaj od rannego nakazu witalności, a nocnego rytuału. Mów do swego krwiobiegu z pewnością, docenieniem, jak również wiarą. W przypadku, gdy to przesłanie tobie zabrzmiało, dołącz do platformy, obserwuj po więcej zmieniających materiałów, jak również umieść wyraz moc w komentarzach, aby potwierdzić swoje zaangażowanie. Twój obieg krwi nasłuchuje, twoja struktura fizyczna jest przygotowana podporządkować się, a twoje wypowiedzi dzierżą klucz do wyzwolenia idealnego dobrostanu.